Kochana rodzino szensztacka, drodzy delegaci, drodzy siostry i bracia. Święty Paweł pisze dzisiaj w drugim czytaniu do Tymoteusza, że mamy się modlić za wszystkich, zwłaszcza za tych, którzy niosą odpowiedzialność, tak abyśmy mogli prowadzić życie ciche i spokojne, z całą pobożnością i godnością. To jest właściwie marzenie każdego z nas, wieść życie spokojne, pobożne i godne. Może, żeby nie było za spokojne, czy jakieś nudne, to nie, ale spokojnie żyć każdy by chciał. I w dalszej części pisze święty Paweł, że Bóg pragnie, aby wszyscy zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. To jest właściwie nasz cel. W tych dniach słyszeliśmy, że cel musimy mieć jasny, że bez tej przyczyny celowej nie sposób w życiu się ogarnąć. Abyśmy zostali zbawieni i poznali prawdę. Nowy człowiek w nowej wspólnocie, a więc jeden z głównych celów Szensztatu, to właśnie człowiek szukający prawdy, wciąż się nawracający, pragnący odnowy moralnej i duchowej, wolny wewnętrznie, żyjący w zażyłej relacji z Bogiem, a więc żyjący w przymierzu, a w wymiarze ostatecznym to po prostu człowiek zbawiony. Nowy człowiek wciąż odkrywa Boga i wie, że do końca odkryć go nie zdoła. Nieustannie pracuje nad swoim obrazem Boga jako kochającego Ojca. Dziś w Ewangelii, zobaczcie, mamy bardzo ciekawy obraz Boga jako wspaniałomyślnego szefa. Pan chwali roztropność i mądrość zarządcy, który dba o dobra wieczne. Przecież to wino, oliwa i pszenica w transakcji sprytnego rządcy to obraz dóbr wiecznych, obraz tego, co najistotniejsze. To ilustracja takiego obrotu, by uniknąć sądu i spodziewanej, nawet zasłużonej kary. Rządca otrzymuje pochwałę, że zadbał o swoją przyszłość, dopóki jeszcze miał czas. I my też mamy czas. I również jesteśmy zarządcami. Nie jesteśmy właścicielami, ale mamy nasze życie, nasze powołanie i naszą misję dane nam w zarząd.
Kończymy dzisiaj konferencję delegatów 2025. Sporo tu przeżyliśmy. Jesteśmy za to wdzięczni. Odkryliśmy motto duchowej pracy na kolejny rok i teraz, posłani z sanktuarium, wyruszamy do naszych diecezji i wspólnot. Na ustach i w sercu chcemy mieć słowa ze sceny powołania Izajasza. Oto jestem, poślij mnie. Oraz słowa z pieśni Narzędzia, aby szerzyć miłość, pokój i radość. Tak właśnie brzmi nasze motto. Oto jestem, poślij mnie, aby szerzyć miłość, pokój i radość. Oto jestem, to może być nasza codzienna modlitwa. Zaraz po wstaniu. Oto jestem, jaki jestem, można spojrzeć w lustro. Oto jestem. Chcę być sobą. Oto jestem gotowy. Jestem do dyspozycji. Mam świadomość swoich obowiązków, chcę je dobrze pełnić. Oto jestem, pamiętam i czuwam. Oto jestem też w tych sytuacjach, które być może mnie zaskoczą. Poślij mnie, bo chcę być Twoim narzędziem. Nie byle jakim, które ktoś rzuci w kąt po użytku, ale pięknym, ważnym i mądrym narzędziem oddanym Bogu jako Jego współpracownik. Zobaczcie, jaką niebywałą godność dał nam Bóg, gdy stwarzając człowieka, uczynił go współtwórcą swojego stworzenia. Uczynił nas na swoje podobieństwo, jako partnerów w przymierzu swojej miłości. To nie jest deistyczny Bóg zegarmistrz, który raz stworzył i zostawił nas samych sobie, ale to Bóg, w którym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Działania stwórcze Boga to nie tylko początek kiedyś u początków, jak to mówią teologowie, creatio prima, ale to wciąż trwający proces, creatio continua, bo Bóg obecny jest w świecie i w nas działa. Jesteśmy posłani. Mamy misję do spełnienia. Jako narzędzia w ręku Boga i Maryi chcemy ćwiczyć w sobie wielkoduszność i dyspozycyjność. Oddajemy się przecież codziennie, bez żadnych zastrzeżeń.
<clears throat> To wszystko, aby szerzyć miłość, pokój i radość. Ojciec Kentenich nazywa miłość podstawową zasadą świata. Zasadą świata, która z kolei stanowi naczelną zasadę życia i wychowania. Przy przymierze miłości, centrum naszej duchowości, to tego skuteczny i najgłębszy wyraz. Tak mówi nasz założyciel. Dlaczego? No bo Bóg jest miłością i czyni wszystko z miłości, przez miłość i dla miłości. To może stanowić też dobre kryterium naszych ocen, czy to, co zamierzam, czy to, czego pragnę, wynika z miłości i służy miłości. Wielkim pragnieniem świata jest dzisiaj pokój, w tym sensie politycznym, ale też w tym mikrosensie. I nie spokój, choć to ulubiony patron wielu, święty spokój, ale prawdziwy, wewnętrzny pokój serca oraz zewnętrzny pokój między nami. Aby zyskać pokój wewnętrzny, czasem wystarczy pójść do spowiedzi. Czasem trzeba więcej, bo naprawa relacji, które nas obciążają, bywa niełatwa. Pokój natomiast między nami to zadanie większe i nieraz obarczone alarmującymi zagrożeniami. Ludzie się kłócą o byle co. Polityka potrafi rozwalić niejedno rodzinne święto. Czasem nieoddane 100 złotych potrafi rozwalić wieloletnie przyjaźnie. A my chcemy szerzyć pokój i pojednanie, szukać zgody i skupiać się na tym, co nas łączy. Czy nie siejemy czasem zbędnego zamętu? Czy nie wdajemy się czasem w niepotrzebną agresję? Czy nie zdarza nam się czasem nienawistne i trujące słowo? Albo ciasne okopywanie się we własnych mniemaniach? No i na koniec radość. Radość to czasem po prostu uśmiech. Duszpasterzem uśmiechu może być każdy z nas i zawsze. Radość jest nam niezbędna, no bo ponurym i smutnym nikt nie uwierzy. Chcemy więc szerzyć głęboką i szlachetną, szczerą i czystą radość. Nie radochę, nie szyderstwo czy głupawą wesołkowatość, ale Bożą radość, która jest świadectwem naszej autentyczności.
Drodzy siostry i bracia, duchowość narzędzia zrodziła się w Dachau, w warunkach dla nas raczej niewyobrażalnych. Skrojona jest więc z pewnością na miarę odpowiednią i na dzisiaj. Abbe Haumesser, kapłan z Alzacji, szukał tam w Dachau kontaktu z ojcem Kentenichem. Pewnego dnia zatrzymał go na alejce obozowej i zapytał: Ojcze, wyjdziemy stąd kiedykolwiek? I ojciec Kentenich odpowiedział spontanicznie: to jest źle zadane pytanie. Pytanie brzmi, czy staniemy się tutaj świętymi? I o świętość się tu rozchodzi. Narzędziami w ręku Boga i Matki Bożej mamy być dla naszego uświęcenia. A kiedy będziemy dobrymi narzędziami w ręku Boga? Po pierwsze, gdy uwolnimy się od siebie samego, od siebie samych, od chorej woli własnej. Nie od jakiejkolwiek woli własnej. Ojciec Kentenich wyraźnie mówi, od chorej woli własnej. Gdy zrezygnujemy z wszystkiego, co nas oddala od Boga, wtedy będziemy dobrymi narzędziami. Mamy uwolnić się od ducha tego świata, od rzeczy materialnych, także czasem od osób. Czy znasz już to doświadczenie, że odpuściłeś, pozwoliłeś sobie coś stracić, zerwałeś dołujące relacje, puściłeś cugle kontroli? A my czasem jesteśmy jak taka wiertnica, świder spalinowy. Musiałem sprawdzić w internecie, jak to się profesjonalnie nazywa. Taka wiertara do ziemi, która wyrwana z rąk obsługi szaleje sama, bez kontroli i nie sposób jej poskromić. Po drugie, będziemy dobrymi narzędziami w ręku Boga, oddając się całkowicie Bogu, próbując zjednoczyć wszystkie nasze siły z siłą Bożą w Bożym celu. Dlatego narzędzie szuka jedności moralnej z Bogiem, by powiedzieć jak święty Paweł: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Albo za Franciszkiem Salezym: z siebie samego nie mogę nic, ale w jedności z Tobą odważę się na wszystko. Po trzecie, gdy będziemy gotowymi do działania i zaangażowania, kiedy całą swoją wolę i siły oddamy dziełu i woli Boga, aby móc w wolności powiedzieć: oto jestem, poślij mnie.
Po czwarte, stanowiąc transparent Boga jako Jego świadek, mając w sobie otwartość i wrażliwość na wieczność. Tutaj rozchodzi się o doskonałe podobieństwo między Bogiem a człowiekiem, między Bogiem przyczyną pierwszą, a człowiekiem przyczyną narzędziową. Bóg ma się w nas objawiać. Bóg ma przejść w nas przez nasze czasy. Tak mamy żyć, by ludzie pytali nas o Boga. Tak mamy żyć, by ludzie mówili, ale oni się miłują. Jaką oni mają duchowość? Ja też tak chcę. Po piąte, będziemy dobrym narzędziem, zdobywając wolność wewnętrzną, poczucie bezpieczeństwa i całkowite zaufanie Bogu. To wolność od nieuporządkowanych pragnień, ale także wolność od lęku i od zamętu. To taki rodzaj świętej obojętności wobec trudności, a także czasem heroiczna afirmacja życia. I po szóste, będziemy dobrym narzędziem, gdy będziemy przynosili owoce nie z własnej mocy, ale pozwalając Bogu działać przez nas. Bóg ma mieć swobodę działania we mnie i przeze mnie. Tak mam być dyspozycyjny. Siostry i bracia, Szensztat jest dziełem i narzędziem w rękach Maryi. Ojciec Kentenich tak podsumowuje naszą duchowość, mówiąc o jej trzech filarach. Świętość w życiu codziennym podkreśla przede wszystkim praktyczne życie zewnętrzne. Duchowość przymierza formalnie i dosłownie łączy wszystkie dzieła i działania z miłością. Świętość narzędzia uwydatnia natomiast charakter narzędzia w ręku Boga, przyczyny pierwszej, dla osiągania apostolskich celów. Apostolskich celów mamy cały ogrom. Wszyscy dziś jesteśmy posłani, by wracać do swoich diecezji i wspólnot, aby te cele z nową siłą realizować. Dlatego każdy, w sercu i na ustach, niech ma dzisiaj słowo. Oto jestem, poślij mnie, aby szerzyć miłość, pokój i radość. Amen.